W tą, jak cię dużo leveli sam poszłem. Przepraszam, widzowie, no nieważne, nieważne po prostu. Nie wiem, jak wy widzowie, ale zobaczcie, tego się nie da. A tu się nie da tego. Nie, widzowie, straciłem wszystkie na moje, co jest grane. Jak można to zrobić? Co jest grane? A muszę sobie to kupić. Za reklamę. Oczywiście. Reklama jak nic. Jeszcze mi się zaciął. Tak, fajnie, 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 fajnie. Znów mi się zacina. O, strzałki, strzałki, saratałki. Nic. Nic. Dajcie mi lepiej tego kinka. Czy tam BBB. Prawda, widzowie?
Masz już swoją rolę matki i będziesz ją grała dobrze. Dbam o swoje dziecko i A ty jesteś matką, jaką widziałem dziecko.
Tylko jeden.
Uważaj, że nie poświęcam 20 godzin czasu, bo robisz karierę aktorską.
No to ja nie wiem. Nie wiem, jak to mam zrobić. Nie wiem.
Jeszcze Porozmawiać, jeśli nie wystąpisz.
Totalnie.
Najpierw będziesz musiał mnie zabić. Albo ja cię zabiję cię.
Ta Zrobimy to tak, żeby to i ten. No i ten. Tu można robić misję. Nie wiedziałem. Dobra, robię tą misję. Oczywiście trudno. Trochę trudno ta misja. Okay.
Co jest grane? Jest. O! No w końcu. To co? Ta gra. To widzowie stopa, bo ja tą grę ściągam, a więc stopa. Dobra, widzowie, wróciłem. Co? Bombą? Przecież to bombą. Ty, właśnie na górze mogę. I co, nic? Jest! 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 Zero gwiazdek. Jak zero gwiazdek? No oczywiście. O, no to. Oj, widzowie. Sorki za tamto, ale to tam nieważne. O! To drugim razem? Ważne. Jak? Przecież się tego nie da zrobić. Z tego się nie da zrobić. O, da się. Ja cię kręcę. Da się. Po prostu. Przepraszam za te lagi, zawsze lagi. Taki głupca z niego. Co? Jak? A jak? To jak się to?
Totalnie nie wiem. Spróbuję tej rakiety. A coś, jak będzie reklama, to zastopuję. Widzowie, wróciłem. To tylko trzeba ćwiczyć pod kątem tak idealnie. Gdzieś tu. No ćwiczyłem. Je! Jak? Dobra, nie ważne, nie. Nie. No i znów reklama. Widzowie. Ale tak. Widzowie, to by było na wszystko. Na razie.